Prawie nie ma fabuły, to potrwa. <laughs>
To znaczy, mi się...
No dobra, żartuję, no droczę się.
Dobra, no nie będę już się tłumaczył, ale...
Wiem, o co ci chodzi. Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
Nie. Dobra. No nie, oczywiście bardzo, bardzo jestem pod
O, widać cię.
Dobra, już teraz to...
wrażeniem twojej ekspertyzy tematu.
Dobra, teraz to już wiesz.
A ja sprostuję, dodam, że ostatnim żyjącym członkiem Bractwa Horadrimów, czyli tych właśnie od tych kamieni dusz, jest Kane, czyli ten koleś, który tu sobie stoi na środku wioski i za stówkę <laughs> identyfikuje przedmioty.
Tak, to jest w ogóle... Śmialiśmy się strasznie z Krzyśkiem, tak.
No, to już mówiliśmy ostatnio o tym. A Marcin czyta czat i cały czas się śmieje.
No śmieję się, bo są dobre rzeczy.
A przeklinają ludzie na nas?
A przekleństwa tak, brakuje moderacji na czacie, to też się pojawiało, no ale nie mamy kolejnej osoby, żeby moderowała czat jeszcze.
Chyba że wskażemy. Śmiałka. Zgłosiło się trzech. Wojownik, mag i uczniczka.
Regułę.
<laughs>
No piwa nie mogę jeszcze postawić, ale to spoko, jak się spotkamy gdzieś, to mogę postawić.
Piwa?
Piwa.
Ale co, ktoś prosi, żebyś ty mu postawił piwo?
Lepiej nie obiecuj takich rzeczy.
No nie no, możesz ty nam postawić piwo.
Aha, że za adminowanie, tak? Dobra. Czaję.
Czemu te potwory wszystkie chodzą takim zygzakiem? Jak to mnie denerwuje.
No właśnie o to chodzi, to jest specjalnie tak zrobione, bo tutaj masz poruszanie się takie izometryczne, w czterech kierunkach tylko.
No wiem, ale dalej mnie to <laughs> denerwuje.
Mnie denerwują te takie truposze, które tu wiszą w piekle, bo one powodują, że często fireballe się, wiesz, tam zatrzymują. Jakby przedwcześnie. O, level.
Level up. Pokaż teraz, jak się rozwija postać.
Już, już. W ogóle tutaj ten interfejs jest taki, ach, strasznie tutaj ciężko się wszystko robi.
Tak, Diablo 1 to było...
Tak, w Diablo mamy cztery parametry: siłę, magię, zręczność i witalność.
No jest zejście.
O, to dobrze. To ja sobie może witalność podniosę. No, tam, whatever, nie? Zawsze dostajemy 5 punktów za każdy poziom doświadczenia. No i co? No i jeszcze mamy trochę takich statystyk częściowo pochodnych, takich jak właśnie HP, ilość many, czy klasa zbroi. No klasa zbroi to zależy chyba tylko od tego, co mamy na sobie, nie zależy od parametrów postaci. Dobra. Fireball. To już jesteśmy na 15. To jesteśmy jeden poziom od Diablo.
Tak. Tak, tutaj właśnie będziemy ubijać tego całego Lazarusa, czyli tego...
Ile wam brakuje do Diablo? Bo teraz się Jeden poziom do Diablo.
Jeden poziom.
No widzicie, to może się uda ubić Diablo i będzie...
Czyli to już jest koniec gry.
No to już jest koniec gry w zasadzie. Znaczy to już jest taka faza, w której już naprawdę
No.
Ała, ała.
masz grozę, siły piekielne są, nie przebierają w środkach. Fajni są, znaczy zawsze ogromne wrażenie na mnie robiło, jak ci rycerze się rozwalają w takich w ogóle eksplozji energetycznej.
Tak, a to strasznie podobnie potem zealoty w StarCrafcie 1 się tak brzmiały.
A tak, faktycznie, no. Masz rację.
Błagam, Krzysiek, nie właź mi teraz przed...
No dobrze, no.
Tak, będą niedługo konkursy, będą. A swoją drogą tam ktoś pytał, czy Diablo 3 będzie po polsku. No będzie po polsku. Ja bym mogł Diablo 3 nie być po polsku.
Tak, oczywiście, no Blizzard oczywiście robi te swoje gry po polsku i on je robi w taki trochę niestandardowy sposób dla polonizacji, ponieważ duża część pracy jest wykonywana, z tego co ja się orientuję, w samym Blizzardzie. Znaczy oczywiście tłumaczą to Polacy, między innymi, znaczy nie wiem, czy to nie jest jakaś tajemnica, kto to tłumaczy, to nie będę mówił, bo z branżą tłumaczącą w Polsce jest jakaś taka dziwna akcja, że czasem po prostu jest biuro tłumaczeń, które jakby ma umowę zawierającą tajność, że oni nie mogą się chwalić, że tłumaczą. Nie rozumiem, czemu tak jest absolutnie, ale czasem tak jest, więc nie chcę nikomu tu robić.
Lepiej się nie zastanawiaj za długo, bo będą problemy.
No a wy
Nic nie powiedziałem jeszcze.
Potem zaginiesz w dziwnych okolicznościach.
zwróćcie uwagę tymczasem na to, co tu się dzieje. Tu jest naprawdę sieka w tym Diablo 1.
Tak, no. Fajne są też te przeciwniczki takie, to znaczy to jest chyba...
Sukuby.
Tak, bo tutaj w Diablo jakby na pudełku znajdziemy ostrzeżenie o jakimś tam seksie zawartym w grze i można się długo zastanawiać, co to tutaj jest tak <laughs> naprawdę. I chyba to było to, że one tam jakieś tam piersi im widać czy coś, no.
O Jezu.
Znaczy no teoretycznie, ale trzeba by się bardzo mieć dużą wyobraźnię też.
Generalnie tu fapać nie ma o co.
Tak, trzeba mieć też dużą wyobraźnię oprócz tego.
<laughs> Tak, no ale to wiesz, jak się ma 13 lat, to naprawdę.
Znaczy wiesz, wtedy ta grafika była pewnie taka jak...
Ej, ja jak grałem w Diablo, miałem 8 i jakoś, wiesz, udało mi się nie fapować do tej gry.
No bo miałeś 8, jakbyś miał 13, to by ci się nie udało.
Aha.
Możecie przestać mówić o fapowaniu?
Tak, możemy. To już koniec.
Jest dziesiątki pytań o konia, czy poszedł do toalety. Nie mam pojęcia, gdzie poszedł koniu. Po prostu wyszedł, może się obraził.
<laughs> Muszę tu się zabić.
<laughs> Nie wiem, gdzie jest,
Dla konia też było
<laughs> Jaki
ale...
za dużo.
subtelny żart w ogóle. Poszedł się zabić.
Co?
<laughs>
Jezu. Nie wiem, gdzie jest koniu.
Mariusz to taki nasz mistrz ciętej riposty tutaj.
Tak, żartów o śmierci.
Na przykład odpowiedź zamknij się twoja przeszła do kultu tam.
Tak.
Ja się tam dwoje, troje, nie? Gierki słowne. Zamknij się.
Ach, dobra, uff. Nie, jeszcze jakaś tu przyszła.
Co, Diablo pokonany? Nie, jeszcze nie.
No już 10 razy.
<laughs> Marcin w ogóle nie ogarnia, co się dzieje, nie? Co, już? A, jeszcze nie.
To już jest Diablo 3, przecież jest na dole napisane.
Diablo 3, tak.
Znaczy, jak pokonamy Diablo 3 razy, to będzie Diablo 3. Ohohoho. Badum, psz.
Pytają się ciebie, UN, czy będą jakieś filmiki z tego, wiesz z czego.
Tak, będą, mam dużo nagranych materiałów.
O.
Wywiady z Nerchio, z czołówką.
No, mam tam Nerkio, Manę mam. Jeszcze, kogo mam jeszcze?
Czekaj, ty
Mam
No masz dużo.
poszedłeś na górę, czy...
farmaka.
Uwaga, koniu wraca. Wraca koniu, już może wam powiedzieć, gdzie był przez ten cały czas teraz.
Koniu, gdzie byłeś?
Robiłem kawę.
No.
A.
O, w godzinach pracy.
W godzinach pracy.
Wiesz, ile ja tu kaw zrobiłem w godzinach pracy?
No tak.
Jedną.
Dużo tych kaw było.
To moja trzecia.
A nie, dzisiaj nie, dzisiaj jeszcze żadnej, ale ogólnie zrobiłem morze kawy w redakcji.
Może.
Kto nie zrobił?
Ja nie pijam kawy.
Del nie pije kawy, dziwne to jest.
To pokażesz mi później, jak się obsługuje ten ekspres w takim razie.
Dlaczego dziwne? Mówię, że nie pijam kawy.
No ale ty wszystko umiesz tutaj zrobić. <laughs> Zawsze jak mam jakiś problem tutaj ze zrobieniem czegoś,
Ej, ja właśnie powiedziałem, że zrobiłem dużo kawy, dlaczego nie poprosisz mnie, żebym ci pokazał?
to dobra, to poproszę ciebie, ale zawsze jak mam jakiś problem tutaj z zrobieniem czegoś, to mi Del pomaga.
O, Jezu, jak ja to lubię. Wyczerpałem sobie całą manę i nie mam scrollu tam portalu.
Dobry wujek Del.
Ja mam czar, chcesz rzucić ci?
Nie no,
Znaczy ja też mam czar, tylko... A, dobra. No, znalazłem potionka. To mi się skończyły potiony. Właśnie to jest taki loop, w którym jesteśmy grając w Diablo 1. Generalnie wystrzeliwujemy wszystkie potiony, jakie mamy, po czym idziemy się tam dotankować. No i to jest taki coś, co się powtarza po prostu w tej grze. Jakby tą taką trasę pomiędzy Pepinem, który sprzedaje napoje zdrowia, a jak ona się Adria nazywa?
Tak, Adria.
Tą wiedźmą.
Ona się ma pojawiać w... Znaczy pojawiać się, no i...
No jej truchło się pojawiło już w becie Diablo 3.
Tak. Znaczy truchło, jej chata, no. Bo ta Lia chyba w ogóle jest córką. O właśnie, ta Lia, czyli jedna z głównych bohaterek Diablo 3, ta przybrana jakaś tam niby wnuczka Kaina, która nie jest jego wnuczką, to ona właśnie jest córką Adri i Aidana.
Mhm. No.
Jezu.
Czyli już tu się nam telenowela zaczyna robić.
Epizod 1666.
Jak pory roku wirodzie.
Jakbyś słuchał, to byś wiedział, co to oznacza.
Ja się zgubiłem, jak mówiłeś coś o jakimś biskupie na początku.
No właśnie teraz tu jestem 10 metrów od tego biskupa.
Biskup Lazarus. A ta młodzież dzisiaj naprawdę.
O.
O, właśnie. A, bo ty jesteś na dole cały czas. Bo ja teraz jestem, o, teraz widzimy, to jest zejście do Diablo, które jest jeszcze nieaktywne i ono jest aktywne dopiero jak się właśnie zabije tego Lazarusa.
Znaczy, bo to w ogóle w single playerze inaczej wyglądało tutaj wszystko.
Ale to w ogóle Diablo w singlu było dość inną grą, bo tam dużo więcej fabuły było, dużo...
Okej, i tu jest nasz biskup.
Ojejku, ale tu nawalają.
Ała, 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 o Jezu, trochę to było zbyt <laughs> optymistyczne.
Nie, może nie pakuj się tak w środek od razu, co?
Z łukiem zwłaszcza.
Tak, i to jest ta jego kultowa odzywka tam, coś tam, że tam... Że abandon your quest, coś tam, coś tam. Nie pamiętam tego akurat, ale...
No to dobrze, że przypomniałeś.
Fajna odzywka, no.
No i on ma taką odzywkę jakąś tam.
No ale nie, no ale to są naprawdę przerażające sceny tutaj, kurczę, bo to jest naprawdę trudno. To teraz tak wygląda, bo
Nie no, wiem, grałem przez chwilę i rzeczywiście.
UN ma trochę postać taką imba tutaj.
Tak, ja cheatuję, sobie z trainery porobiłem i tak dalej.
Znaczy nie, że cheatuje, tylko po prostu masz wysoki level już, mógłbyś na Nightmare'ze grać tą postacią.
No już powinienem.
No, powinieneś wręcz.
Teoretycznie Nightmare'a się od 20 levelu można grać, nie?
Dobra, zginął, uff. No już, przestań, zginął.
Pytanie, czy klikaliście w krowę w Diablo, licząc na krowi level?
No pewnie, że tak.
No tak,
Swego
Ja myślę, że oni
wiadomo.
czasu to...
klikali w krowy, nawet nie licząc na krowi level.
Auć. Tak, dobra, no to co, teraz idziemy do Diablo i ten, nie?
No i zmieniamy gierkę.
Ale spoko chłopaki, ktoś napisał, że każdy
No to chodź tam na dół, nie?
A!
klikał w krowę.
No kto nie klikał w krowy? Był taki teledysk Prodigy z krowami, nie pamiętam jakiego kawałka.
No i była gra pod tytułem Cow Clicker.
Na Facebooku.
Down to Diablo.
Słynna.
Gra Iana Bogosta.
Okej, ja już jestem w levelu z Diablo. On wygląda jak każdy inny prawie, że? Znaczy no.
Tak, tylko tutaj są takie wkurzające te przełączniki do przełączenia.
Ktoś, już któryś z kolei użytkownik upomina się o klucze. Rzucamy jakieś klucze, czy jeszcze nie?
Tak, zaraz rzucimy jakieś klucze, ja myślę, że można wrzucić.
To zaraz wrzucimy jakiś klucz.
Albo może jakieś pytanko zadamy?
Jezu, Jezu.
Kurde, no nie, bo tutaj to już jest nieprzyjemnie dosyć.
Jakiś konkurs, tak? Konkurs?
To jakiś cienki ten Diablo, jak musi się kryć za taką armią, się patrzy.
Aha, teraz to sobie nie puszczę nawet czaru.
No tylko nie zgincie, cały honor TV gry na waszych barkach.
Nie wiem, dużo się ginie w tej grze przecież, to nie jest żaden wstyd.
Ktoś pyta, czemu nie można do was dołączyć. Można do was dołączyć, tylko po prostu technologia
Po prostu czasami nie można.
Mamy za dobre komputery.
przeciwko nam działa.
No niestety, no co drugi komp, na którym próbujemy odpalić Diablo 1, po prostu nie łączy się z innym kompem.
Uff, wpadli.
A pytanie do Dela, jaką klasą będzie grał w Diablo 3?
Nawet nie mogliśmy połączyć tych dwóch.
Mnichem.
A właśnie, możemy to powiedzieć, bo my tutaj już jakby losowaliśmy, no nie losowaliśmy, ale jakoś tak dokonaliśmy podziału ról, tak.
Były bitwy na pięści.
Strategię ułożyliście sobie.
Ułożyliśmy <laughs> plan bitwy.
No tak, no tak, no i tu kolejno rzecz biorąc, ja będę grał mnichem, Koniu będziesz grał Witch Doctorem, Krzysiek
Witch Doktorem chyba.
Barbarzyńcą.
Ayuen czarodziejką, więc w sumie cały zestaw prawie mamy.
Czarodziejką.
Mhm.
Brakuje nam Demon Huntera.
No tak, Demon Huntera brakuje, ale jakoś...
No ale tylko 4 postacie mogą grać, więc...
No, ale aczkolwiek ja przypuszczam, że jak już tak zasiądę do tej gry, to wypróbuję i tak wszystkie klasy, bo nigdy nie mogę się powstrzymać przed tym.
No. Tak, tym bardziej, że w Diablo 3 to jest na tyle... To znaczy tam każda klasa jest tak fajna, po prostu.
Zu, jaki tu jest...
No właśnie, może powiedzmy o co, czemu tu mamy taki problem nagle w tym
Saigon.
No bo oni mają odporności.
levelu? Tak, bo oni są po prostu prawie na wszystko odporni. Na dwa z tych trzech żywiołów, które są w grze, oni są niewrażliwi, a na trzeci są prawie całkowicie odporni, więc my tu sobie ich możemy tłuc, a oni swoje. Jeszcze ci magowie teleportujący się po prostu.
I oni...
No, bo ci magowie zwykle uciekają w ostatniej chwili.
Co myślimy o grach Innych tego typu jak Torchlight i tak dalej. No ja myślę, że są spoko.
Torchlight jest spoko.
<laughs> No,
Znaczy, jak są fajne, to są fajne. Ja...
<laughs> złote myśli, nie? Jak są fajne, to są fajne.
Te z tych gier, które są dobre, są dobre.
Dobra, ja muszę do miasta.
Nie wiem, co możemy więcej powiedzieć.
No nie, no mnie osobiście Torchlight się bardzo podobał.
No to tak jakby powiedzieć, co myślicie o FPS-ach. No to jest gatunek po prostu, tu nie ma jakby...
No. Ale ty, Koniu, myślałeś, żeby kiedyś wydać tomik myśli swoich?
Dokładnie, dokładnie.
Jak są fajne, to są spoko, to wiesz, to jest złota myśl.
Ty poszedłeś do miasta?
Tak.
Wklejam sobie do Worda i za jakiś czas będę podbijał do wydawców.
Ale chodzi o to, że ludzie się na przykład burzą na tego Torchlighta, bo jest podobny bardzo do Diablo, tak? Czy o co?
Wiesz co, Okej, teraz moja wielka teoria, nie?
No ciężko.
Że on dzieli ludzi, bo to jest jakby taki test na nastawienie, że albo jesteś przeciwko Blizzardowi, bo to jest duża firma, która odniosła sukces <laughs> i wiesz, i tam wspierasz małych, niezależnych, którzy potrafią jakby, no nie że dokopać, ale konkurować z takim gigantem, mimo że to jest mała firma, no to automatycznie jakby twoja sympatia jest po stronie Torchlighta i widzisz w tej grze, no kibicujesz tej grze po prostu, nie? To jest...